Elektryczna piątka. Dzisiaj będzie taki materiał, który dziwię się, w zasadzie sam sobie się dziwię, że dopiero teraz go realizuję. Innymi słowy, pięć rzeczy, za które uwielbiam elektryki. Zaczynamy! Moment obrotowy, czyli przyspieszenie. Kto jeździł, ten wie. Tu się, mam na myśli samochody elektryczne, w nich się naprawdę rusza. Nawet malutka Skoda e-Citigo, którą miałem okazję naprawdę sporo pojeździć, potrafi szybko wystartować. Nie wspominając już o ponad czterystukonnym Volvo X C czterdzieści, czy Audi e-tronie S, czy jeszcze innymi naprawdę potężnymi elektrykami. Tu słowo frajda z jazdy nabiera zupełnie nowego znaczenia. cztery. cztery to aplikacja mobilna, a w zasadzie jej funkcjonalność. Przydatna teraz, zwłaszcza w zimie. Innymi słowy, za pomocą aplikacji mobilnej można włączyć ogrzewanie samochodu, czyli wsiadamy do ciepłego, nagrzanego już auta bez konieczności, wiecie, no, wsiadania w kurtce, czy dopiero odpalania i nagle czekania, aż to auto się ogrzeje. To robimy zdalnie. I analogicznie ta sama sytuacja ma miejsce w lecie, z tym tylko, że w lecie zamiast nagrzewać, wsiadamy już do przyjemnie schłodzonego auta. trzy. Zostajmy na moment przy zimie. W zimie w samochodach elektrycznych istnieje w zasadzie iluzoryczna jedynie szansa, że nie odpalimy tego auta ze względu na mrozy i akumulator. Taka sytuacja tutaj nie powinna się przydarzyć, ponieważ dwunastowoltowy akumulator potrzebuje niewielką ilość prądu do uruchomienia auta. Dwa to ładowanie. Ładowanie w domu bądź ładowanie podczas zakupów. Jeżdżąc głównie po mieście, można w ogóle nie korzystać z szybkich, publicznych stacji ładowania. No wiadomo, są droższe. Oznacza to też oszczędność czasu na wizyty pod stacjami ładowania, bo samochód ładujemy przy okazji, czyli na zakupach, bądź ładujemy go tylko i wyłącznie w nocy w domu. Co to powoduje? No powoduje to, że my w zasadzie cały czas mamy naładowane auto, czyli nie obawiamy się, że zabraknie nam prądu i nie tracimy czasu na to, by podjechać pod stację, podłączyć do ładowania i poczekać, aż nam się naładuje. Bo tak jak wspomniałem, elektryka ładujemy przy okazji, zwłaszcza podczas jego eksploatacji w mieście.
I jedyneczka to One Pedal Driving bądź rekuperacja. To jest najpiękniejsza rzecz, jaka mogła przytrafić nam się w samochodach elektrycznych. Ale do rzeczy. Przy trzystopniowej rekuperacji możliwe jest niemal w ogóle nieużywanie pedału hamulca. Minus, no minus jest taki, że jak wsiadacie później do samochodu benzynowego czy z silnikiem diesla, to wiecie, co się dzieje? Odpuszczacie ten pedał gazu i nic się nie dzieje, bo auto wcale nie hamuje. No, do tego trzeba się przyzwyczaić. Natomiast wracając do e, One Pedal Driving, e, no coraz więcej samochodów elektrycznych tą funkcję ma niemal udoskonaloną. Ja zachwycony byłem w Kii, gdzie ta trzystopniowa rekuperacja, trzypoziomowa rzekłbym, działała niemal idealnie. No i to jest chyba pięć rzeczy najważniejszych, za które uwielbiam samochody elektryczne. Pewnie jeszcze można by było się czegoś doszukać, ale to zrobię kontynuację z kolejną piątką. Tymczasem zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Napiszcie, za jakie rzeczy wy lubicie elektryki, a za jakie nie. To też przygotujemy z tego materiał. Cześć!